Właśnie została dodana taka śnieżynka fajna. A co idzie razem z śnieżynką? Idzie Festiwal Zimy w Fortnite. Wybieramy prezencik. Ja bym ten chcę. Co nie? Daj ten prezent, chłopie. Prezent lepiej daj. Sam idź precz. A dalej można dostać XP za kominek? Ja dostaję się XP w kominku. O, ale fajne. Dobra. Tu co mamy? Okej. Z tej strony. Coś możemy dotknąć? Nie. Tylko lodówkę. No dobra, nic nie możemy dotknąć. No dobra. Rozpakujemy prezent. Tego nie chcę. Największy chcę. Nie, no zostaw na koniec, no. Dobra, nie ma nic. Bieda. Bierzemy ten. Dobra, otwieramy. Wow, malowanie, którego nie będę używał. Tak.